Witam moich drogich widzów, z tej strony Dragon. No i oczywiście zapraszam was na kolejny odcinek przeglądowy z mojego konta, ale trochę będzie jednak deczko inny. Dlaczego? Już wam tłumaczę wszystko. Dlatego, że chciałbym sobie zrobić Toxic Staty. Wczoraj udało mi się wydropić młotek. O, tutaj zacny jest młoteczek. Więc go sobie od razu kupiłem. Powiem tak. Na Toxic Staty już miałem chrapkę od jakiegoś miesiąca. I co? No i w sumie tyle. I po prostu jestem ciekaw, jak to w ogóle wszystko wyjdzie. Pecika będę miał na razie takiego, pod świąteczne fajerwerki, ale nie jestem pewien. Bo jeszcze tego peta ze świątecznymi fajerwerkami mam gdzieś na dole. Tak myślę, czy by domniemaną niewinność sobie wrzucić. Czyli tu jest 65% na otrzymywanie dodatkowego ciosu po trafieniu krytycznym. Dobra, no to wiadomo. Bo, nie, bonus chcę sprawdzić. A to jest pod anty. Tutaj mam 65. No, nie jestem do końca przekonany, czy zmienię tą umkę na tym pecie. Ale zobaczymy. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Kurde, chciałem coś powiedzieć jeszcze. Coś nawiązać, ale wypadło mi to z głowy. Dobra. Uff, dobra. Jestem trochę zestresowany. Nie wiem, jak to wyjdzie. Na pewno będę miał problem już z tymi zadankami nadzwyczajnymi. O to może sobie je zrobię tak na szybko. Żeby nie było. No, co ja robię? Czemu ja zdejmuję to? Dobra. Na speedruniku klikamy, bo to zostały mi tylko dwa, więc żeby nie było. Co ciekawego u mnie? W sumie to nic ciekawego. Nic ciekawego w sumie też mi się nie śni. Tylko mam takie głupoty mi się śnią, które zapominam niemalże od razu po obudzeniu się. I to ostatnio właśnie od jakiegoś... O Jezu, nie pamiętam, kiedy miałem taki sen, który bym pamiętał. Kurde, powiem wam, że trochę głodny jestem, bo tak w sumie wstałem, usiadłem do tego kompa, żeby to nagrać, bo wczoraj ten motek wydropiłem jakoś około północy. I co? I powiedziałem, nie, powiedziałem, że nie chce mi się jednak tego wtedy robić, w tamtej chwili, bo jednak już trochę późno było i byłem trochę zmęczony. Więc sobie to przerzuciłem na rano. A chcę też już zacząć z tym grać, z tymi toksikami. A, dobra. Jeszcze sobie mniej więcej obliczę, jakby to miało u mnie wyglądać.
Seta będę też musiał ogarnąć jakiegoś pod siłkę. Bo to będzie trochę przypał. No ale dobra, na spokojnie. O, rzutki mi się przydadzą, bo aktualnie mam deficyt. O właśnie, rzutek to już nie będę potrzebował w sumie. Tylko nie sprzedać młotka. <laughs> Ale byłby przypał. Kurde, mam w ogóle tylko jedno podejście z tym młotkiem. Dobra. Co może pójść nie tak? No. Dobra. Używamy go. Zerujemy każdą statystykę. I co? Mam tu 46 600 statystyk. Chcę mieć takie toksyki z lekkim pierdolnięciem, powiedzmy około tam 8K inteligencji. Więc myślę, że jakby tutaj 3000 dał, to jakby to wyglądało. To by zostało mi 43. Czyli, czy 42 dzieli się na 3? 42 na 3 chyba się powinno, na 14, nie? 14, 14, tak. To mam, tutaj bym miał po 14K wszędzie. Albo zrobić po 13K i tutaj wrzucić 16? Mieć 2K siły przewagi? Dobra, czekajcie, sprawdzimy, jak to będzie w ogóle. Czy to będzie 1, 3, 1, 3. A! He, czekajcie. Tutaj 0, 0, 0. Dobra. Statystyki miałbym przewagę 3000, a chodziło mi o 2000. Chyba się zastanawiam. 3K siły to mi wyjdzie 8, może 7. Chociaż może z itemów mi jeszcze wyjść. To na spokojnie, na spokojnie. 3K inteligencji myślę, że będzie w sam raz. Albo jak nie 2500. Dobra, sprawdźmy. 2500. Mam 1800 stat aktualnie, więc mógłbym tutaj wrzucić po 900. Czyli miałbym aktualnie 14K. Po 900, o jest. 14. And... O Jezu, co mi się stanęło? A, dobra. <laughs> Sorry, sorry widzowie, misklik. Tutaj 1, 4, 0, 0. I tak by moje podstawowe statystyki się układały.
Kurde, mam trochę stresa, powiem wam, bo to są moje pierwsze jakby toksyki w życiu. Wcześniej na PL28, nie, PL23, tak, PL28. Na PL23, czekajcie, bo mi coś w słuchawkach zaczęło robotać. Dobra, mniejsza. Na PL23 miałem też toksyki, ale biedackie. Czyli miałem tutaj powiedzmy 10k, tutaj miałem też 10k, a tutaj miałem 40 i 40. Znaczy miałem mniejsze statystyki, no ale wiecie, o co chodzi. Że przeciwnicy dają mi kryte, a ja nie. I tak czy siak, jest przykra sprawa. Nie lubię strasznie biedackich toksików. <laughs> No dobra. Klikamy, zmień podział czy nie? Kurde. 16k, czyli będę miał więcej niż tutaj. Czy będę miał 40 chyba 8? Powiedzmy. Dobra, czekajcie. Zapamiętać ten podział. Tu mam 15, tu mam 14. Ok, czyli tu mi się jakby by nie zmieniło w ogóle. Tylko to przeszłoby mi tutaj. Okej, mogę mieć nawet więcej siły, bo mam jeszcze z itemu, specjalnie itemy roluję. Więc okej, czyli po 14k by mi tutaj zostało. Stąd bym zabrał wszystko tu. A, bym po prostu statystyki zamienił. Chociaż tu bym miał mniej zdecydowanie. Co mi tak dużo daje tej siły? 8000 ze sprawą przedmiotów, I see. I to za towarzysza. No dobra, a tutaj ile bym dostał? Ze sprawą przedmiotów 2,5, czy jakbym miał 3, to powiedzmy miałbym 6, czyli 8. Okej. Sprawą bohaterskiej kryjówki to też by mi spadło. No dobra. Kuźwa, lecimy. Nie ma co. Czyli co? Tutaj dajemy... Tutaj zostawiamy. Ładnie zostawiamy. Tutaj dajemy 2 i 5. O Jezu, nie, nie tutaj. 2,5. A tutaj resztę. Jezu, jak się klika cyferki pomocy. Albo nie, bo ja chcę ładnie mieć. Pyk. Ok. Tutaj jeszcze na 0 sobie zmienię. No i tak będą aktualnie wyglądać moje statystyki. Dobra, zmieniam podział, bo zaraz się rozmyślę, a tego nie chcę. Więc to 16, 10, 14 i 14, 2,5. Dobra. Albo wszystko dam w sumie tutaj. Dobra.
No to lecimy, nie? Widzowie. Zmieniam podział. Tak. O kurde! O kurde, ale ja mam siły dużo. Dobra, szczerze nie spodziewałem się, że będę miał tak dużo inteligencji. Z 2,5K. Co mi tyle dało? Przedmioty? No ta. Sprawą towarzysza trochę mi dało. Ligówka 1000. W sumie tak, bo 39%. Wspomagacze umiejętności to mam na 50. Kurde, ale mam teraz statystyki. Ja cię chwycę. Dobra, tutaj misję kończymy. Oponeczkę dostałem. O, kolejną oponeczkę bierzemy. O, 3 oponki są kozacko. 14 oponek, bo kupowałem ten. Co kupowałem? No ten młoteczek. Dobra. Teraz lecimy generalnie do przeglądu konta. Takiego jak powinien być. Czyli 2, 1, 9, 2, 1, 9, 2, 1, 7. Tutaj. Więc tak. Jestem aktualnie powinienem być top 10 w TTD. Ale najpierw sobie jeszcze na szybko zrobię, widzowie, tutaj pojedynki. Czekaj. Nie jestem pewien, czy mnie Szymcio kontrował. A nie, teraz będę z nim wygrywał. Dobra, tego nie kontruję. Nie ma sensu to najmniejszego. Więc walimy jakieś tutaj, jakieś osoby z pojedyneczków. Więc lecimy, lecimy, nie śpimy. Z Chiri wygrałem! Uuu. Tak? Ja chcę jeszcze raz. Kurde, to chyba jakiegoś laka musiałem mieć. Dobra. Nie, tu nie ma sensu aktualnie włączać tych animacji walk. Chciałem zobaczyć, jak to u mnie na kurwie aktualnie. No ale dobra, tu mam 18. Kurde, mało punktów mają, dopiero co się w sumie turniej ligowy rozpoczął. Która jest godzina? 10. Jeszcze te 3 godziny, 13 godzin. Średnio. I w sumie rzutek nie potrzebuję. Chyba zostawię sobie jedne tylko. No, teraz chyba będę zostawiał tylko jedno. Bo mam w sumie dużo tej siły, więc... Treningi. Tutaj dziś oponeczka jest? Nie, dobra, dobra, później trena zrobię. Rankingi. Aktualnie jestem top 9, dobra, czyli jednak się pomyliłem, jestem top 9. Z Szymciem kontruję, nie jestem pewien, czy mówiłem to na poprzednim odcinku, chyba nie, ale już mówię, że kontruję z Szymciem. I co, i co, i co, drodzy widzowie? Top 9 pod względem oczywiście honoru, pod poziom jestem w tyle, bo jestem top 16.
O Jezu, to nie tak miało być. Już mogę się wyszukiwać po kliknięciu top 10. Kuźwa, fajnie to, fajnie, fajnie. Zajebiście się czuję, szczerze mówiąc, że jestem top 10, ale nie, top 1 mi się nigdy nie uda. Chyba że Sponki nagle by ten, Sponki Fauda przestali grać. Z niewyjaśnionych przyczyn, a... No i w sumie tylko tyle. A ja bym w sumie Szymciem konty robił, więc nie wiem. Może byłoby nam się udało, ale wątpię, bo tutaj Sponki Fauda, jak oglądałem Faudę, to mają potężne plany na ten serwer, więc chyba max top 3 się uda zrobić, jeśli by Keeper przestał grać. No ale co? Co my tu mamy? Top 6 widzę, jestem ładnie, ładnie. W kryjówkach 28, w sławie to mnie nie interesuje. Ale pod rozwój jestem top 25, więc lecimy do góry, lecimy już. Ligówka to mówiłem, PvP to nie ma znaczenia w sumie, doświadczenie tak samo. Punkciki w sumie też nie, bo to jest TTD. No i co? Staty zmienione. Zacnie to wygląda, nie powiem. Właśnie, w sumie sprawdzę jakie... A nie, bo on jest w sumie na bandzie. O, dobra, mam pojedynek. Mogę teraz... Nie, <laughs> nie ten przycisk. Dajcie mi. Gra... Chyba to było w grze, co nie? Animacje. Walki w pojedynkach, dobra. Kogo walimy? Bystrego mogę spróbować. Jak to będzie wyglądać? O kurwa! O cholera! O, damn! Jezu. A bo jeszcze sezon jest, to mam 62 tysiące siły. Ja pierdzielę. Widzowie, co się dzieje? Kurde. Wow, dobra. Jestem pod wrażeniem, że chłopa stuszotowałem. Damn. Oponeczka, ładnie, ładnie. No i dobra, myślę, że odcinek mogę kończyć. Ile ja już mam nagrywania? 14 minut, więc sam raz. Na PL28 raczej nie będę szedł. Z tym PL25 już się trochę zżyłem, więc mi się po prostu już nie opłaca od nowa zaczynać. O, w ogóle tutaj sobie dzisiaj zadanko takie wylosowałem, zacne, na 20 oponek. Tutaj nic nie losowałem, ale opłacało się, tak czy siak. Więc dobra. Dobra, bo pierdolę głupoty. O, sezon w sumie odbiorę. To chyba 10 punktów jest, nie? No. Już tylko 23 punkciki, więc kozacko. Dobra, tutaj 610. Myślę, że teraz wyrównam na 1000, na 14k10. Myślę.
To by było całkiem zgrabne, żebym miał przewagę tych 2K i będę potem na bieżąco wyrównywał każdą statystykę. No oczywiście w inteligencję już w ogóle nic nie będę dawał, tylko jedyne co będzie tutaj rosło to z treningów i oczywiście z... Ojej, przepraszam, przepraszam. Chyba jakiś bug. I oczywiście tutaj z... Jak to się nazywa, cholera? Z siłowni. Dobra. Pod siłkę, pyk, pyk. W ogóle dopiero co wstałem, więc dlatego nie mam nic wyrobionego. No serio już mnie botów pozbawili. Kurde, przypał trochę. No dobra. To mi kradną surowce, no złodzieje. Jest. No dobra. Koniec odcinka, bo znowu będę gadał jeszcze tak z jakieś 15 minut, więc... Odcinek... A, odcinek przeglądowy, co ja gadam? Ja w ogóle kryjówki nie <laughs> przejrzałem. Dobra, dobra, więc jeszcze tylko... Dobrze, że jednak przedłużam czasem. Więc tak. Dodatkowe pomieszczenie wybudowało mi się. Wstawiłem tutaj fabrykę superkleju i zamieniłem to miejscem z tutaj... Jak to się nazywa? Pomieszczenie trofeów, tak. Że chcę mieć tutaj wszystko ładnie w jednej linii, żebym nie musiał tego szukać, żebym nie miał porozwalane po całej mapie, nie? I co? Aktualnie co ja rozwijam? A, pomieszczenie beta, bo mnie akurat było stać. Teraz mam zamiar rozbudować to, stanicę harcerską za milion kleju. Ile maksymalnie mogę? 1 200 000, dobra, więc będzie mi stać. I aktualnie co robię? To robię to, że ulepszam wszystkie pomieszczenia, jakie mogę. Później ulepszę tutaj centralę kryjówki, a potem znowu będę ulepszał pomieszczenia, jakie mogę, centralę kryjówki, potem wszystkie tutaj i tak w kółko. Dlatego ja mam niski poziom tej centrali, bo aktualnie staram się ulepszać inne te pomieszczenia. Skoro mogę, no to robię, nie? Bo po co mam wydawać na razie ten milion maksymalnej ilości surowców, jak mogę wydać powiedzmy te 70% i już będę miał ulepszenie, nie? Więc dopiero jak już nie będę mógł nic ulepszać, oprócz generatorowni, to dopiero ulepszę tutaj centralę. A właśnie, modyfikacja. Broni nie, nie szukam broni na masę, kurde. Wiecie, jakiej modyfikacji szukam? Na gadżet, ale w ogóle jej nie mogę znaleźć. Przypał trochę.
W ogóle jest sezon na siłę? Czy teraz tak... Tak, to jest sezon na siłę. O 60% podstawowa mi wzrasta. Czyli jak mam 8K, 16K, to mam 8, 1% to jest 161. No to o 8K mi się zwiększa, nice, ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, dobra, kryjóweczkę to już w sumie przejrzałem, bo tu nic mi się nie działo, tylko ulepszałem jakieś takie pomieszczenia typu... Co ja mogę ulepszyć? No nie, w sumie tylko to mi się zrobiło. A, i ulepszyłem ten super clay o dwa poziomy, żeby był wyrównany z tym. No i co, widzowie? Tak to tu się nic nie zmieniło, chyba że wybudowałem stanicę harcerską na jeden poziom wyżej. No to w sumie tyle. No dobra, widzowie, trzymajcie się, do zobaczyska, no i z fartem, nie, mordeczki? Elo.